Jest ze mną Patryk. Cześć Patryk.
Cześć.
Siemanko. To jest pierwszy samochód Patryka. Żartuję.
<laughs> 43.
40 któryś. <laughs> Jak to usłyszałem przed nagraniem, to mówię, ile ty masz lat? 40 ileś samochodów?
28.
No właśnie. To oczywiście powiedzmy, to nie jest 40 parę klasyków się przewinęło, tak?
No nie, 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 nie.
Ale z kilka na pewno.
No część była, no.
Dobra, wraca.
Były dwa polonezy, było 7 maluchów. No i w sumie jakieś tam, które dzisiaj są już bardziej jako podchodzą pod youngtimery, ale na obecną chwilę jeszcze nie są klasykami.
<laughs> Bawisz się i to mi się podoba.
Bawię się tak.
Bawisz się, kupujesz, sprzedajesz. Nie jest to handel?
No już w tej chwili nie, już nie.
Jest to handel?
Kiedyś był tam, ale to taki bardzo, bardzo znikomy. Parę miesięcy jeździłem, wymieniałem, żeby coraz, coraz lepszy samochód sobie dokupić.
Okej.
A w tej chwili już nie, w tej chwili już te samochody, które mam, już planuję, że zostaną.
Zostaną. Dobra. Patryk jest z Mielca. Nagrywamy w okolicach Dąbrowy, czy Dąbrowa Tarnowska. Tak akurat się złożyło. Mielec, nie pomylicie tego samochodu, bo ma tutaj mocno napisane i zaznaczone przynależność grupową mieleckie klasyki. 98 rok, elegant, sporo rzeczy pozmieniane. On tak nie wyglądał, jak go kupowałeś.
No nie, wyciągnąłem go z szopy. <laughs> Był rozebrany, zaczęli chłopaki robić blacharkę, ale polegli na już wykończeniu tego, nie mieli na to czasu i auto stało. I auto stało, w końcu się zdecydował i został kupiony.
Mhm.
I chwilę postał u mnie i zabrałem się chyba po paru miesiącach za niego, po kompletowaniu części już wzięliśmy się.
To może pokażmy, przepraszam, że ci przerwę, pokażmy go najpierw, te wszystkie smaczki, będziemy sobie opowiadać, co ty z nim robiłeś, ale pokażmy te wszystkie rzeczy, które podokładałeś, nie? Zaczynamy od przodu.
Tak, halogeny.
Halogeny dołożone. Wycieraczki, żeby tutaj odgarniać powietrze.
Tak, też chromowane są dołożone.
Naklejka, jak już mówiliśmy. Tu jest ciekawa rzecz i to od razu zadanie dla Was.
Folia
Patryk założył ten faldach razem z kolegą, tak?
od kolegi.
Od kolegi. Kupiłeś go od kolegi, ty go zakładałeś?
Kupiłem od kolegi i nie do końca wiemy, z jakiego jest samochodu.
Ale właśnie, nie wiadomo z jakiego jest samochodu, więc wszyscy, którzy się znają na faldachach albo uważają się za ekspertów faldachów od różnych samochodów, prośba do Was, napiszcie w komentarzu, bo Patryk, ale i też ja chętnie dowiemy się, od czego Patryk założył faldach. <laughs> Ale pasuje.
Pasuje, no. No takie było założenie też, że ja chciałem strasznie mieć właśnie malucha z faldachem.
I masz.
Żeby... I jest. No. Udało się i jest.
Jest.
Troszkę pracy i jest.
Dobra. Kółka,
To jest Spodomental 18 z 88 roku.
trzynastki, ręka wchodzi.
Wchodzi.
No, przejeżdża. To też jest tak, że ten samochód ma różne konfiguracje, ty cały czas się nim bawisz, zmieniasz.
Tak, cały czas jest zabawa.
Więc jak będziecie oglądać ten film, to prawdopodobnie ten samochód już może być w innej konfiguracji.
No, może jeszcze nie, ale prawdopodobnie się to zmieni w niedługim czasie troszkę. Ale to już takie smaczki, detale.
Smaczki, detale, silnik,
Seria.
seria.
Nic jeszcze nie robione, ale będzie. Jest coś, jest w planie remont, jest w planie troszkę mu dać więcej mocy.
Mhm. No właśnie, żeby on też miał się czym bardziej odpychać.
Tak. Chociaż nie jest źle jak na malucha.
No, maluch sobie radzi.
No.
Dobra. Tu jeszcze powiedzmy z rzeczy takich, które są. Tego nie było.
Tak, jest hak.
Jest hak.
Nie, jest hak. Nie było haka w tym aucie. Jest dołożony przeze mnie. No jeździ czasem z przyczepką, tylko z kolegą jak jeździmy na zloty, on ma drugiego malucha i ten jeździ najczęściej z przyczepką Enką 250.
Dobra, otwieram drzwi. Zapraszam Cię z tamtej strony. Usiądź
Dobra.
za sterami. Samochód, ta przyczepka, jeszcze dokończmy, ta przyczepka sobie jeździ z tobą na zloty, tak?
Tak.
I będzie jeździć, to jest...
To jest kolegi, ale ona jest u mnie garażowana. Kolega ma jeszcze skifa i czyli tą ruską przyczepkę
Mhm.
namiotową. A że ze względu na to, że raz na jakiś czas, no to się zdarza, że właśnie ten maluch jeździ z nią.
Mhm. Smaczki w tym samochodzie są. Tu jest kolejna rzecz, którą dołożyłeś.
Tak.
Mówię o smaczku tym pierwszym, czyli telefonie Nokii 33, poprawnie, kurde, nie pamiętam.
Też nie pamiętam, 3310 to jest, tak.
3310? Chyba 3310, ona była na początku lat 2000, z tego co pamiętam, albo końcówka 90., bardzo popularna.
Tak, ona sobie. Tak.
No i jest też czego posłuchać.
No, a czy takie no. Nagłośnienie. Takie coś takie słabiutkie, no to nie ma nic mocnego.
Takie nagłośnienie. <laughs> Takie nagłośnienie.
To wzięło mi się z tego, że jak pamiętałem, jak byłem dzieckiem maluchy, to większość maluchów młodych było właśnie z tym nagłośnieniem, właśnie z tymi półkami dorobionymi z tyłu, z tymi skrzynkami.
Mhm. Wracasz. Dlaczego maluch? Dlaczego?
Dlaczego? I co jest ciekawe, dlaczego? Bo ten kolor na maluchu to jest kolor malucha takiego samego, który moja mama jeździła. Tylko tamten był przejściówką z FL-a, aczkolwiek. I co jest ciekawe, jest lakierowany przez tego samego lakiernika, który lakierował mojej mamie malucha.
Mhm.
No.
Czyli czas powrót wspomnień.
Powrót wspomnień, no. I od małego maluch, maluch, maluch.
I później mama zmieniła samochód, ale dziadek miał jeszcze malucha i tak się to cały czas przewijało.
Ile miałeś maluchów? Z tych 42 samochodów to ile było?
7.
7 maluchów.
Tak.
Sprzedawałeś?
Sprzedawałem, no najczęściej pierwszy poszedł na sprzedaż ze względu, że nie było czasu na niego wtedy, bo to była szkoła i brak jeszcze funduszy, ale mam kontakt z właścicielem, to był 82 rok, jest już wyremontowany, sprzedałem go koledze. No później też tak się złożyło, że były kupione po prostu po dobrych pieniądzach, ale stany były takie, że się jeszcze w tamtym czasie nikt się nie bardzo bawił w te remonty tych samochodów.
Kiedy zacząłeś w ogóle się bawić?
Z maluchami?
No.
W 2011 roku już.
No to...
Jeszcze przed 18.
Mhm.
To były pierwsze jazdy maluch.
To był taki czas, że to się zaczynało, ale to nie było to, co teraz, nie?
Ale tak dopiero coś tam, bardziej właśnie coś jak ktoś to potłuc się, potłuc się i sprzedać. No, tak to wyglądało.
Pasy założone.
Pasy są ze Sportinga.
Mhm.
Cinquecento Sporting.
Okej. Przejdźmy teraz do przodu tutaj. To jest jakiś sentymentalny ten maluszek zielony. Miałeś wśród tych 7, czy tam ilu z maluchów?
Nie, to jest, oprócz mamy to jest pierwszy zielony.
Nie. Aha. Bo mama miała zielony, dlatego mówię.
Mama miała zielonego.
Okej. Czyli to ten kolor.
Ten kolor.
Kierownica od Efela.
Kierownica to jest z Efela.
Mhm.
Też, który się gdzieś tam przewinął, który był w stanie tylko na żyletki. Ale dzięki niemu jest zrobiony ten maluch i w sumie z grupy jest dwa maluchy, które odziedziczyły części z niego.
Mhm. Mhm. No dobrze, co tu jeszcze? Oprowadzaj nas po swoim.
No co, tu jest tunel ze Sportinga.
Patrzcie, patrzcie, poczekajcie, poczekajcie, ten zielony to jest jednak ważne.
Ważne, no.
<laughs> Zielony, proszę. Dobra. Sentyment, sentyment, jeszcze raz sentyment.
Tak, sentyment jest i...
No, no.
No i chyba zostanie, no. Ten już jest zrobiony tak, że już ma zostać u mnie w rodzinie do końca. No i pewnie coś jeszcze kolejnego wleci za niedługo.
No myślę, że jak już tyle przewinęło się, to...
No.
Z tym maluchem co planujesz zrobić? Jeszcze.
Jeszcze jakieś detalingowe rzeczy, jakieś tam, no, remont silnika pewnie jeszcze się tam gdzieś wleci, może jakaś troszkę mocy więcej, żeby troszkę lepiej to chodziło i pewnie co, polerka felg, żeby one ładnie się świeciły, to aluminium, żeby wypolerowane były. No i może go troszkę jeszcze obniżę.
Jeszcze.
Jeszcze.
Tak, żeby już się nie dało nim jeździć.
No tak, był taki setup jego chwilowo, ale został powrócony, żeby można właśnie jeździć, bo
Nie no, żartuję sobie. Na zasadzie takiej zastanawiania się na progach, nie? Przejdzie?
tak.
Nie przejdzie. Wjadę?
No ja dużo, dużo aut miałem właśnie.
Tu chyba nie zaparkuję.
<laughs> Dużo, dużo miałem aut, dlatego ja lubię właśnie obniżone samochody.
Tam jest... Mhm. No też się lepiej trzyma drogi, nie?
No, no fakt faktem, no jak jazda nim, no to nie, to jest dość przyjemnie.
Mhm. Co masz jeszcze w swojej stajni, nazwijmy to?
Poloneza Caro w trakcie remontu. W przeróbce 95, on będzie przerobiony na MRA 8.9 na przejściówkę.
9, 5?
Ale też w takim moim stylu, także nie będzie taka full, full seria. I Cinquecento Sportinga jeszcze, który czeka na remont i zobaczymy, co z nim będzie.
Mhm.
Bo jak na razie był kupiony w dobrych pieniądzach, w dobrym czasie, kiedy jeszcze Sportingi były tanie i jeszcze były.
Mhm. No teraz chyba podobno już jest trudno ze Sportingiem.
No i jest bardzo ciężko znaleźć Sportinga. Jak już się coś trafia, to są horrendalne pieniądze jak na ten samochód.
No tak, a tu dalej jest.
A to dalej jest Cinquecento.
To jest Cinquecento tylko.
<laughs> Tylko trochę szybsze.
No tak, tylko trochę szybsze. Tutaj o jednej ważnej rzeczy Patryk nie powiedział. Tutaj masz nitro.
Tak.
<laughs> Jak wleci 10 tysięcy łapek w górę, to robimy przejazd tym samochodem z nitro. <laughs> Nie no, żartuję, tu nie ma nitro, nie? Ale założysz.
Nie podpuszczaj.
<laughs> Nie. Nie no, dlaczego nie? No, maluch z takim dobrym doładowaniem.
No.
Każdy pomysł jest.
No, miałem okazję jeździć takim dość szybkim maluchem.
Tak? Tak? Ile jakim jeździłeś?
Znajomy ma takiego maluszka, który jest w trakcie remontu, 1.2 turbo i naprawdę wrażenia fajne.
Z czego tam jest silnik? Z Punto?
Punto ośmiozaworowe.
Punto. Nie kusicie, żeby zrobić jakiś...
Kusi, tylko nie Punto, nie, ten kusiła mnie 900.
Kusi?
Dalej mnie kusi, ale próbuję sobie to wybić z głowy.
Dosyć duży projekt. No właśnie. Pytanie, czy wybijać z głowy, czy robić?
No właśnie, to jest...
<laughs> Błysk w oku widzę.
Jest, no, jest.
<laughs>
Ale nie byłby to pierwszy mój swap jakiś tam, parę się tam.
No dobrze. Tak? A co robiłeś?
Ale to bardziej w takich samochodach typu jakieś Ople, to coś tam mi się przełożyło parę razy, jakieś tam mniejsze, większe swapy.
Aha. No dobra.